A teraz pokażę Wam takiego mniej znanego artystę. Ja takiego nie znam w ogóle, Fryderyk Pautsch, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. To są te prace podarowane przez córkę artysty, Mar- Maria Pautsch, czterysta obrazów podarował Karolowi Wojtyle, a on z kolei papież za pośrednictwem sekretariatu ofiarował Muzeum Archidiecezjalnemu w Krakowie. Ja tego nie mogę tak pokazywać, tylko pokażę, że tutaj są jakieś. O, muszę kupić książkę, żeby się po prostu dowiedzieć więcej o tym artyście, ale jest znakomitym kolorystą. O, to tak, w ramach tylko pokazania Wam. Tam kolorystyka i tutaj jest ten życiorys.